Pan Piotr jest doświadczonym lekarzem. Przez lata pracy zdołał zgromadzić oszczędności, które zainwestował w mieszkanie na wynajem, aby było zarówno zabezpieczeniem kapitału przed inflacją, jak też wypłacałoby pasywny przychód w formie odsetek. Pan Piotr zauważył, że w momencie, kiedy jego mieszkanie jest niewynajęte, to jego przychód spada nawet do zera, a ponadto musi ponosić samodzielnie koszty utrzymania mieszkania. Pan Piotr zaczął szukać sposobu na to, jak zwiększyć rentowność swojej inwestycji nawet w momencie, kiedy mieszkanie jest niewynajęte. Pomyślał, że gdyby miał chociaż dwa mieszkania na wynajem, z których jedno mieszkanie jest wynajęte, a drugie nie, to wówczas otrzymałby pięćdziesiąt procent wszystkich swoich wpływów z najmu. Gdyby miał dziesięć mieszkań na wynajem, z których jedno byłoby niewynajęte, to miałby dziewięćdziesiąt procent wszystkich swoich wpływów z najmu. Marzeniem byłoby mieć sto mieszkań na wynajem, gdzie przy jednym niewynajętym mieszkaniu miałby dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich swoich wpływów z najmu. Ale czy naprawdę trzeba być właścicielem kilkudziesięciu mieszkań, aby uniknąć ryzyka pustostanu w jednym lub kilku z nich? Nie, ponieważ problem ten rozwiązuje usługa rent poolingu. Na czym polega rent pooling? Pana Piotra nie stać na zakup stu mieszkań. Jednak poprzez usługę rent poolingu może on połączyć siły z innymi właścicielami mieszkań podobnego typu, na przykład kawalerek. W ten sposób rent pooling tworzy pulę minimum stu takich mieszkań. Dla każdego z tych mieszkań wyliczana jest cena bazowa najmu, na przykład tysiąc pięćset złotych. Oznacza to, że gdyby wszystkie mieszkania były wynajęte, łączna suma wszystkich czynszów wynosiłaby sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nazywamy to maksymalnym potencjałem najmu. Następnie operator rent poolingu szuka i weryfikuje najemców, dokładając wszelkich starań, aby jak największa liczba mieszkań z puli była wynajęta. Operator wyręcza również pana Piotra w kompleksowej obsłudze mieszkania i najmu. Kontaktuje się z najemcami i rozwiązuje bieżące problemy, zajmuje się rozliczeniami i ewentualną windykacją oraz dba o to, by utrzymać mieszkanie w należytym stanie. Co miesiąc spływają dochody z najmu, które operator rent poolingu sumuje. Jeśli wszystkie mieszkania były w tym czasie wynajęte, to świetnie. Każdy właściciel dostaje sto procent bazowej sumy najmu, a więc pan Piotr otrzymuje tysiąc pięćset złotych. Załóżmy jednak, że mieszkanie pana Piotra oraz trzech innych właścicieli w poprzednim miesiącu stało puste. To oznacza, że do puli przychodów nie wpłynęło sześć tysięcy złotych. Operator rent poolingu oblicza współczynnik pełnostanu, czyli przedstawia w procentach, o ile mniejsza jest suma wpływów z najmu w porównaniu do maksymalnego potencjału najmu. Obliczenia są bardzo proste. A zatem współczynnik pełnostanu wynosi w tym przypadku dziewięćdziesiąt sześć procent. Co to oznacza dla pana Piotra? Otrzyma on dziewięćdziesiąt sześć procent ceny bazowej najmu, czyli gwarantowane tysiąc czterysta czterdzieści złotych, mimo że jego mieszkanie pozostawało puste.
Gdyby nie rent pooling, pan Piotr i trzech innych właścicieli zostałoby w tym miesiącu całkowicie pozbawionych dochodu z najmu. Jednak dzięki rozłożeniu ryzyka pustostanu na wszystkie mieszkania w puli tracą jedynie cztery procent przychodu. Pan Piotr oraz trzech innych właścicieli mają gwarancję wypłaconego przychodu z najmu, nawet w momencie, kiedy ich mieszkania nie były wynajęte.